Y, Siema, tutaj Grafik Nesta, witam w kolejnym odcinku.
Kacban.
Y, Zostawcie suba i lajka. Y, Jesteśmy w trakcie robienia.
Y, Zbudowaliśmy właśnie taką oto piękną hopeczkę. Mam nadzieję, że będzie się fajnie latać. Lecę pierwszy raz i go.
Dawaj!
Dobra! Założę kask.
Ale...
Siema.
Cześć.
Siema. Siema Bilek, co robisz?
Siema. Pierdalam chipsy.
Lecę stolik, elo. Kacban, nagrasz mnie?
Dobrze, leć. Ale zrób na pierwszym whipa.
Git. Nie, bo jak dziecko.
Dobra, to zobaczyć, elo.
Dawaj whipa na dłużej.
Dobra.
Whipa zrobiłeś bardzo ładnego, ale wysil się i zrób coś jeszcze bardziej lepszego.
Dziękuję. Zrobię jeszcze lepszego whipa, Bilek. Jo. No, no to tak właśnie się prezentuje hopeczka. Teraz robimy coś e, też równie fajnego. Robimy siema Kacban. Pozdro widzów.
Pozdrawiam.
Dzięki, spoko. Ja też pozdrawiam. E, Zrobimy tutaj, jak jest wjazd na stolik, tu obok, tu, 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 tu. Zrobimy sobie pump track, ale nie będę e, timelapsa dawał ani nic, bo to jest nudne i byście mnie yy, wkurzyli się na mnie. Więc my to zrobimy. Nie wiem, czy dam radę to zrobić do końca. Jak dam, no to to będzie na odcinku, jak nie, no to <laughs> wstawię bez. Będzie tylko ta hopa, jeszcze kilka skoków. Dobra. Powiedz coś.
Elo.
Było.
Wow! Było. O, teraz było na pewno.
Krystian lata. Nie, nie, to, to jeszcze nie to. Dobra, leci one-hander. Krystian się uczy. Aj, kurde, ale spokojnie. Próba numer 3. No, one-hander. Jeju.
Cześć, siemanko, to kolejny dzień na chopkach. Dzisiaj latamy z Tebaba. To Mrówek dla nas przygotował. Tire graba, bardzo ładny tire grab. Dziękujemy.
Dobrze. W końcu, o palec widać.